Wszedł też Scaloni, teraz podchodzi artystka. Wszystkie konie w maszynie. Ruszyły, dobrze przyjął start Jar, on jest na prowadzeniu. Blisko niego artystka, ostatnio jest Kryspina. Kilka koni walczy o prowadzenie, najlepiej z nich idzie teraz San Jose, drugi jest Jar, blisko jest tam także Acer. Przedostatnia artystka, ostatni w tej chwili Joanin, na czele San Jose. San Jose, Jar, przepraszam, San Jose, Scaloni, Acer. San Jose, Kryspina w tej chwili, Jar i Scaloni. Całą stawkę zamyka Joanin. Konie wchodzą w zakręt. Dalej San Jose jest na czele, na drugim miejscu galopuje Kryspina, potem niewielki odstęp, kilka koni razem, tam jest Jar, tam jest Acer, tam jest także Scaloni. Poprawił teraz Joanin, który dołączył do całej stawki. 600 metrów do celownika, za chwilę prosta finiszowa. Wyprowadza konie na nią San Jose, idzie przy kanacie. Polem Kryspina, San Jose, Kryspina, rozpędza się także Joanin. San Jose ma jeszcze przewagę. San Jose, Kryspina, ostatni jest Acer. San Jose, Kryspina, ruszył się także Jar. Jeszcze San Jose jest na czele. San Jose przy kanacie. Polem atakuje Joanin. San Jose, Joanin i Jar, te trzy konie. San Jose jest pierwszy, Joanin, Jar, Scaloni, Kryspina, ostatni Acer, tuż przed nim artystka.